W której chcę wam po prostu powiedzieć, że dziękuję wam za wszystkie, wszystkie gry, czy jakie wszystkie gry, wszystkie subskrypcje, całą, całe wsparcie, które wy mi oddaliście. Za wszystko wam dziękuję, że, że poświęciliście czas że na oglądanie moich filmów. Mam nadzieję, że dalej będą wam się podobały moje filmy i że nie przestaniecie mnie subskrybować. A nasz cel to pięćdziesiąt subskrypcji. Jeśli wam się to uda, to kolejny cel to będzie sto subskrypcji. Jeśli wbijemy sto subskrypcji, to ja będę wam tak dziękował, że mógłbym pa pa paść na kolana, żeby wam to powiedzieć. Po prostu chciałbym podziękować za, za, moją, za pomoc, którą mi dajecie i że chcecie, że w ogóle subskrybujecie. Niestety połowa osób oglądających moje filmy nie subskrybuje, ale mam nadzieję, że to się zmieni. Zostawcie łapkę w górę. O kurczę. I po prostu niech wam się to uda. A ja wam żegnam. Pa!